Witam serdecznie, Michał Swolkień, urolog androlog. Czy ból jądra to sygnał alarmowy? W większości przypadków tak, natomiast to nie jest sytuacja, kiedy odczuwamy chwilowy dyskomfort, chwilowe ukłucie, tak jak większość z nas, wtedy raczej nic się nie dzieje. Jeżeli ból pojawi się nagle, nie, bez związku z jakimś urazem, jest bardzo silny, promieniuje do brzucha, mija kolejna minuta, nie ustępuje, natychmiast zgłaszamy się na szpitalny oddział ratunkowy, dlatego że w ten sposób może wyglądać skręt jądra. I to jest sytuacja, w której każda minuta liczy się, żeby takie jądro uratować doraźnym zabiegiem chirurgicznym. Jeżeli macie wątpliwości, warto również pamiętać, że możemy sobie samodzielnie jądra badać. Jeżeli wybadamy jakąkolwiek zmianę, dolegliwości ustąpią. Mimo wszystko warto zgłosić się na konsultację urologiczną, zrobić U S G i sprawdzić, czy na pewno wszystko jest w porządku. Serdecznie pozdrawiam.